Cześć widzowie, dzisiaj chciałbym wam po prostu podziękować w takiej krótkiej formie filmiku za wbicie dziesięciu subików na naszym kanale Małmowni F N. Bardzo za to dziękujemy, ponieważ bardzo się staramy jak najlepiej rozwijać ten kanał. Ym, Z tej okazji będziecie mieli dwa specjale, niespodzianki. Pierwszy specjal to jest daily, przez tydzień, od poniedziałku do piątku będziecie mieli filmy codziennie. Postaram się też jakieś shortsy pojedyncze wrzucać. Drugą niespodzianką, specjalem będzie konkurs na emotkę z dwieście bucksów. Wiem, że to nie jest dużo, lecz w przyszłości może te nagrody będą większe, jak kanał będzie trochę bardziej rozwinięty, oraz będą specjalne na większą ilość subów. Ym... Będzie to chowany. Chyba nie powiedziałem, że to będzie chowany, a więc od razu mówię. Będzie to chowany. Żeby wziąć udział, musicie zlajkować ten film oraz film o nowy, nowy shortcik w sumie, o właśnie mm, Iron Manie z gwiazdką, jak robię Mongraal Classica na koledze. Musicie zostawić tam łapkę w górę i komentarz, że chcecie wziąć udział. Um, oraz musicie zostawić subika. Jeśli będzie coś takiego, że zostawicie komentarz, że chcecie wziąć udział, ale nie zostawicie łapki w górę, w góry oraz subika, to niestety, ale nie weźmiecie udziału. Oraz musicie mieć też mojego kolegę KeyPenguin sześć zero dwa pięć w znajomych. Będziecie mieli jego nick w komentarzu, musicie go mieć w znajomych, ponieważ on funduje tę emotkę. Um, i musicie go, musicie go mieć dwa dni w znajomych, żeby mógł wam wysłać tę emotkę. Oraz musicie mieć dać na Discorda, Discorda też będziecie mieli w opisie. I fajnie, bo jakby osoba, która zwycięży tę emotkę, wysłała mi potwierdzenie na Discordzie, żebym mógł ją wrzucić do najbliższego filmu, żeby było potwierdzenie, że po prostu wysłaliśmy tę emotkę i że nie oskamowaliśmy was, widzowie. No i chciałem wam powiedzieć, że wrzucam to o dwudziestej trzeciej z minutami i jutro będzie live'ik z eventu z drugiego rozdziału, ponieważ jutro będzie event, wróci drugi O G rozdział, będzie się pojawiało coraz więcej filmów z drugim rozdziałem, ponieważ bardzo lubiliśmy drugi rozdział, graliśmy kiedyś. Będziemy mieli nowsze pomysły na filmiki, ponieważ będzie to nowszy, nowy rozdział po prostu, będzie więcej pomysłów na filmy. Um, No i co, zachęcam was do zostawienia łapki pod tym filmem oraz subika. No i co, miłego wieczoru wam życzę.